Kontakt z moim regionem Dolnym Śląskiem i Opolszczyzną podtrzymuję na wielu płaszczyznach naraz. Aktywnie uczestniczę w wielu regionalnych wydarzeniach, takich jak imprezy kulturalne, wykłady, konferencje. Utworzyłam sieć 24 biur poselskich, w których mieszkańcy regionu mogą zasięgnąć informacji na temat funkcjonowania Parlamentu Europejskiego oraz szans, jakie dla nich stwarza nasze członkostwo w Unii. Dzięki zdecentralizowanej strukturze biur i współpracy z ekspertami prowadzimy dodatkowo łatwo dostępne, bezpłatne porady prawne i podatkowe. Organizuję liczne wyjazdy studyjne do Parlamentu Europejskiego w Brukseli i Strasburgu, w których dotychczas wziął udział ponad 1700 mieszkańców mojego regionu. Współpracuję intensywnie z lokalnymi stowarzyszeniami i organizacjami, dla których organizuję cykliczne szkolenia z zakresu pozyskiwania dotacji unijnych. Wreszcie, pracując w Brukseli i Strasburgu, działam na rzecz promocji samego regionu, wspierając różnego rodzaju inicjatywy służące jego rozwojowi.